Uwaga, uwaga! Wszystkie osoby, które mogą opuścić pociąg, zapraszam tutaj do mnie. Wszystkie osoby, które mogą samodzielnie opuścić pociąg. Zapraszam do siebie. Spokojnie, spokojnie.
Dobra, spokojnie.
Spokojnie, niech pan sobie tutaj usiądzie i czeka.
Dobrze,
Człowieka i wjeżdżamy na tory.
poradzi!
Spokojnie,
Poradzi!
pan wyjdzie tutaj do kolegi.
Przejmujemy
Spokojnie, pan usiądzie. Tu pan usiądzie i czeka.
Ale powiedział, że zajrzy do tej
To chodź, kolego, napijemy się, pojedźmy, bo
jego koni.
zobacz, tak ludzie,
Nie dzieje. Oni za grobu wypisali.
A idziemy zobaczyć to?
Pójdź zobaczyć, nie ma nikogo.
No nie ma nikogo i tak nas nie pilnują, to idziemy zobaczyć, co tam się stało.
Jezus,
Ja cię kręcę, co tu się stało?
Tomatolog?
Napisy! Cały to wyszło! Ile narobi? Co narobi tym autem?
Jezus Maria!
415 67 415 51 odbiór.
Ja cię kręcę, ale narobili szkody! Kurde noga!
Kto to widział?
Ja cię... Kurde noga!
A
No, a jak krwawia, oni mi nie pomagają, zobacz! Krwawia, zobacz!
Nie reaguje na twoje zawołanie. W tym hełmie raczej nie będzie słyszał. W hełmie będzie ci ciężko usłyszeć. 36 oddechów tak wyczułeś płytkich.
Nikt się mną nie opiekuje, ja tu sobie chodzę, chodzę. Patrzę. Ten szok nie mi zejść z głowy. Masakra, tak wykolejony pociąg. O, ci kierowcy. Co z nim? Co z nim, panowie? Po jednym. Będzie dobrze, po jednym. A ja też krwawię, zobaczcie, mi tu mocno leci. Tak? A gdzie ewentualnie mam podejść albo coś, żebyście myślał. Dobra. Dobrze. A przyjdzie pan po mnie?
Tam nie widzisz obrażeń, stabilne kończyny.
Przyjdzie pan po mnie? Kurde, noga tu nie blisko, proszę pana.
Nawrót kapilarny powyżej 2 sekund.
Miednica.
Cała miednica.
Tu Radio 90, Jan Bacza, witam. Jesteśmy w miejscowości Olza. Uspokajamy to ćwiczenia. Grupy pozorantów właśnie opuszczają pociąg relacji Ostrawa-Katowice. Kilkadziesiąt osób, a jest rannych po kolizji, a pociągu z samochodem osobowym. Uspokajamy, to są ćwiczenia, nikt nie został ranny, ale wiele służb tutaj z całego powiatu, a nawet z województwa są posiłki ściągane, karetki pogotowia, aby ćwiczyć i pomagać właśnie w takich trudnych, kryzysowych sytuacjach.
No jest głuchoniemy, pójdę, wiesz?
Ja nie wiem, jeśli nie wiem, jeśli patrzy do zielonych.
Aha, dobra.
Kilkadziesiąt osób poszkodowanych, taki jest scenariusz tych ćwiczeń. Biorą udział tutaj strażacy z całego powiatu, karetki pogotowia również spoza powiatu wodzisławskiego. Także Straż Graniczna, oczywiście Straż Pożarna i zawodowa i ochotnicy również. Jak słyszycie, różne są przypadki, różne scenariusze. Osoby w różnym stopniu poszkodowane w tym zdarzeniu. Są dzieci, są osoby w średnim wieku, są osoby starsze. Przed chwilą słyszeliśmy o pomoc wzywał ktoś do rodzącej kobiety. Coraz więcej służb, coraz więcej karetek pogotowia, Straży Pożarnej, Policji, no wszystkich służb, które niosą pomoc. Jest tutaj obecnych w Olzie na miejscu. Trwa triaż, segregacja względem kto jak jest poszkodowany, w której kolejności kto pierwszy powinien trafić do szpitala.
Część osób poszkodowanych o własnych siłach opuściła pociąg, ale wiele osób jest rannych i wymaga specjalistycznej opieki, transportu na noszach, na deskach. Są też osoby nieprzytomne, wymagają pilnej pomocy.
Na razie oni tam jeszcze się organizują z kamem, także trzymajcie ich tutaj, żeby tam się nie zakorkować, oni będą na bieżąco podchodzić ratownicy i będziemy ich brać. Na razie nie, bo nie wiadomo, które karetki są wolne, oni też się już organizują, także na spokojnie.
Kolejne poszkodowane osoby opuszczają skład pociągu, a przypomnę, że jesteśmy w Olzie, trwają tutaj ćwiczenia służb, wszystkich służb, które niosą pomoc po zderzeniu pociągu z samochodem osobowym. Ale tak jak powtarzam, to tylko ćwiczenia.
Punkt na czerwony, widzicie, jak taśmy pierwszy od razu po lewej, dobra? Tak, tego, no.
A my bierzemy, dobra. Uwaga. Raz, dwa, trzy, góra.
Czerwonych nie pytaj, bo ich nie ma.
To jest chyba nasza deska w ogóle.
I zaraz pójdą. Dobra, ja
No to trzeba zobaczyć. Gdzie jesteś? No dobra, ile masz sił ze sobą?
Słuchajcie, wiecie gdzie?
Jest ranna, także
Razem oni wpisują numerki i wracajcie.
Ratownicy
Chodźcie, bo tą kobietą rodziła dziecko, trzeba
Oni wszyscy walczą z czasem, walczą z trudnościami, aby nieść pomoc wszystkim poszkodowanym. To są bardzo realistyczne ćwiczenia. Poszkodowani są w różnym stanie, mają różnego rodzaju niepełnosprawności, jednostki chorobowe, różnego rodzaju zranienia, ale to wszystko jest po to, żeby w sytuacji, w której taki wypadek zdarzy się naprawdę, ratownicy wiedzieli, co robić. To właśnie.